Witajcie kochani. Jak wiecie, już wróciłam z wakacji. Jeszcze wszystkich filmików nie nagrałam, ale chciałam Wam pokazać moją supertunię. Tutaj, gdzie nie była cały czas na słońcu, nie wygląda źle. Wiadomo, że są niektóre tutaj wyschnięte kwiatki. Muszę potrząsnąć nimi, ale generalnie nie jest źle. Pokażę Wam moje od razu hortensje, bo są takie duże, takie bulwy. Ale jeszcze odnośnie supertunii. To tak jak widzicie, z tej strony nie jest tragicznie. Muszę ją trochę oczyścić, takie wyschnięte łodygi usunąć. Ale pokażę Wam teraz z drugiej strony, gdzie była cały czas na słońcu. Tam wygląda gorzej. Zobaczcie tutaj. No tutaj jest, że muszę tutaj wszystko oczyścić. Trochę ją podciąć. Te suche wszystkie łodygi usunąć. A jeszcze pokażę Wam, no tutaj taki jest, jak widzicie, dziura się zrobiła. No jest trochę pracy teraz przy niej. Była co prawda podlewana, ale jednak no trzeba przy supertunii również robić, bo jak widzicie, ona sama nie opadnie. No trzeba ją albo potrząsnąć, albo te zeschnięte kwiatki oberwać. Pokażę Wam jeszcze w innym miejscu. No i tutaj macie też cały dzień one są na słońcu. No nie jest źle. Wiadomo, no, że to wszystko trzeba oczyścić, potrząsnąć. Tak wyglądają moje kwiaty po miesiącu, gdzie ich nie widziałam. Tak jak powiedziałam wcześniej, były podlewane. Nie jest tragedia. Pokażę Wam, jak ja je oczyszczam. Zobaczcie, no nie jest źle. Wiadomo, że trzeba je teraz potrząsnąć. O, leci z tego <laughs> pełno. Ale nie wyglądają źle. Tutaj tak trochę jakby No ale poradzimy sobie z tym. Więc chciałam Wam pokazać supertunie, jak one się teraz prezentują w sierpniu. Chyba najgorsze są te, które Wam przed chwileczką pokazywałam. Jeszcze mam w jednym miejscu, też zaraz Wam pokażę. No i tutaj mam fasolę przy tym posadzoną, a ona się tak bardzo rozrosła. Jest tak duża. Ona też jest tutaj w pełnym słońcu. Muszę też ją oczyścić. Jak widzicie, ma pełno zasuszonych kwiatków. Ale jest tak duża. No wiadomo, że trochę pracy tutaj przy niej będzie. I tu chwasty zarosły trochę obok niej. Ale też nie jest tragicznie. Więc pokażę Wam potem, jak ja to robię i jak będzie wyglądać potem. A jeszcze na koniec pokażę Wam, jak mi tutaj rośnie w różach, które były posadzone do gleby, do ziemi. Tak się rozrosła. Słuchajcie, zaczęłam już tutaj, jak widzicie, obrywać te zasuszone łodygi. Ja je tak, te kwiaty począsam, żeby te suche kwiatki opadły. Przepraszam za moje gardło, ale klimatyzacja dała swoje. No i niestety jeszcze mi to zostało. <clears throat> Więc teraz zobaczcie, ile tego jest. A jeszcze nie skończyłam. Następnie oberwiam wszystkie. Weźcie tak pod spodem, sprawdźcie u siebie, czy macie wyschnięte tutaj pod... Czy macie wyschnięte tutaj jakieś... Czy są wyschnięte jakieś łodygi, to należy je też również oczyścić. Dobrze potrząsnąć. To, co nie zejdzie, to, co nie spadnie nam, no to trzeba ręcznie sobie oberwać, a następnie trzeba po prostu nawieść, bo to jest, trzeba użyć nawozu, wiadomo, one teraz nie były nawożone. Zobaczcie, jak z tego leci. Tylko delikatnie potrząsam.
I tyle mam od razu suszków. Więc tak będę robiła z pozostałymi moimi kwiatami. I tak jak wspomniałam wcześniej, następnie je podleję nawozem do surfinii. No i myślę, że będzie wszystko dobrze. Więc najważniejsze to pozbyć się tych zasuszonych liści, kwiatów i dać jej czas na regenerację. Zobaczcie, jak z tego leci. Że mam cały taras w suszkach. Jeszcze raz Wam pokażę moje hortensje, bo jestem z nich tak bardzo zadowolona. No są po prostu piękne. Tu mi maki wyrosły. Te muszę popodnosić, bo są tak duże. Więc zapraszam Was do obejrzenia filmiku o hortensjach, jak należy je obcinać na wiosnę. I wracamy do supertunii. Myślę, że te wskazówki takie proste, ale bardzo istotne. Może komuś się przydadzą, może ma ktoś też taki problem, że przyjechał po wakacjach, no i ma dużo wyschniętych kwiatków, czy no musi je po prostu oczyścić. Następny filmik będzie pewnie o dalszej naszej podróży. Zapraszam Was do oglądania naszych filmików, komentowania, lajkowania, subskrypcji kanału. No i do zobaczenia.